Dobra, nagrywa się na... Kurde, hmm. Dobra. Tak, nagrywa się. Elo, elo. Ktoś bił? Robimy live'ika. World Cup mam ochotę. Tak, Shadow nie działa, a nie chcę go usuwać. Stracę konto. Nie wiem, czy to specjalnie. Jeszcze smyka. Dobra. Hmm. To... Mieszkam. Dobra. Bez głosu. Teraz generalnie się jest i World Cup. Ogląda. W każdym razie. Mogę robić cięcie w transmisji generalnie i wrócić na przykład jutro do was, ale... <coughs> Wiem, co zrobię. Nie wiem, spać jutro w nocy. Tak. To jutro w nocy. Z jednej gierki. Jutro to może potrwać, bo to jest na żywo. To może trwać na przykład do czwartej. Co? Teraz bym powiedział trochę coś brzydkiego, ale nie. Nie powiem. Bo jestem zły. To nie już jest na to, tylko mi po prostu nie wolno. Mm, Dwa miesiące temu to robię. Więc nieważne. Ja zrobię tak. Dobra. Po prostu zrobię tak. Spoko, tylko... Tak. Weźmiemy kogoś na Discorda. Weź może na Discorda. To jest tak, to jest... Ale ten mi nic nie opisuje. To może weźmy kogoś... O! Sobie porozmawiamy. O, skakałem tak... Kurde, Kamil bym wziął. O, o kurde, nie założę. Zobaczymy, czy on odbierze, będzie śmiesznie.
Dobra. Dla ciebie pozdro. No. Pozdro dla ciebie ogólnie. Wariacik oczywiście. Co jeszcze gra? Znajdźmy kogoś, kto się nabrał się na live, dobra? Zróbmy challenge. Discord challenge, słuchajcie, to od teraz będzie. Kiedyś robiłem odcinek, była tam widoczna moja postać. Zmieniła się trochę. No tak, zrobiłem to. Już tam, już. Haha, jestem żółwiem. Dobra. Nie gadajmy już o tym. Kurde, muszę to wyciszyć, słuchajcie. Ten dźwięk potem będzie przyszł. Słuchajcie, Median zrobi, więc... Wiecie, teraz sobie wezmę, nie wiem. Hmm. Jak myślicie? Wziąć bit? Nie, bit w sumie ja zaraz wracam. No. Więc nie. A macie... O, ty najgorszy, już nie przeszkadzać. Dobra, weźmy kogoś. Ja tu chyba mam. No, ja do priwa mam wszystkich dodanych. No. O, fajnie, jestem jedynym dostępny. Nie? Mam tak. Słabo. Ha, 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 ha. Było wczoraj, Jezu. I ja strasznie muszę jeszcze teraz czekać, aż ktokolwiek weźmie mnie tu. Hmm. Nie, w sumie, słuchajcie, pomysł wielki. Ten pomysł to się było to, ale... Hmm. Aha, fajnie. Tutaj nigdy tego nie zrobię. Uff, oczywiście. No. Dobra, tu nie mam wszystkie. Dobra, nie było tematu. Do pen. Dobra. Polecam na kierunku. Realnie. No powiem wam. Zaraz. To już na moim tablecie się połączy. Dobra, mam sobie.
Dobra, mamy dobrze. Tak się tak, mamy dobrze. Teraz lecimy na i będziemy tak robić. Na live sobie, o ile, o ile nie zapomnę. Ja wolę symulować tak. Dobra. Więc lecimy. Słuchajcie, teraz na kremówki Kremula. I czekamy na jakąś osobę. Zrobię cięcie. No i patrzcie, no.